Multi-orderpicking, oprócz tego, że bierze pod uwagę priorytety, a czasami wręcz powinien celowo je pomijać, żeby optymalizować te mopy. Chodzi o to, że jednym wjazdem wózka, jeżeli na przykład zbierasz dziesięć zamówień, mógłbyś wjechać do lokalizacji jeden dwa i za chwilę wyjechać, czyli wjechać na głębokość trzydziestu metrów, wyjechać, wjechać, wyjechać. Tymczasem jeżeli mop będzie rozrzucony, nawet niech będzie w obrębie kilkuset metrów, bo tak mówią priorytety, no to ty nadkładasz dwa, trzy, cztery razy czasami drogi, żeby to zebrać. Więc to jest niezwykle istotna rzecz. Indeksowanie lokalizacji, tak aby ścieżka w multi-order pickingu brała pod uwagę nie tylko priorytety, ale również odległości e, pick by pick, czyli od jednego takiego podejścia do drugiego. Na dzisiaj to tyle, moi drodzy. Długo by opowiadać, bo to jest bardzo ciekawy temat. Jeżeli Was interesuje, dajcie znać w komentarzach, rozwiniemy. Jeżeli którąś myśl pogłębić, to również. Dziękuję Wam bardzo. dwanaście tysięcy już ponad subskrypcji. Szybko to idzie. Być może zmienię zawód. Zostanę youtuberem zawodowym, także proszę o lajki i, i, i o subskrypcję. Zobaczymy, zobaczymy, jak ten kanał się rozwinie. No i co? To wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam za uwagę i cześć.